Przyjechaliśmy do Podhajec, nie, ażeby nie jechać do Tarnopola, do getta, bo w Tarnopolu ludzie byli na ulicy, ale myśmy przyjechali do Podhajec. Już getto było prawie zupełnie wypełnione, nie było miejsca, myśmy byli 3 noce na ulicy w listopadzie i było bardzo zimno i ktoś tam przeszedł, przechodząc trzeciego dnia, mówi do moich rodziców: słuchajcie, tutaj blisko, drugi dom od wejścia do getta jest tam wolne mieszkanie, idźcie, zobaczcie, czy możecie tam wejść. I moi rodzice poszli tam zobaczyć i przyszli i powiedzieli: idziemy. Przychodzimy tam, proszę pana, i leży kobieta w łóżku. Na podłodze stoi miska z wodą i ona ma gruźlicę, otwartą gruźlicę i ona kaszle i pluje krwią do tej wody. 28 lat po porodzie martwego dziecka. Obok stoi i opiekuje się nią młodsza siostra, 23 lata. I te dziewczęta nie mogą wyżyć, nie mają z czego żyć. Taka bieda, że kawałka chleba nie było tam. Proszę pana, i myśmy weszli do tego mieszkania, do tego pokoju. Nas było 10 i ich one dwie czy 12 osób w takim jednym pokoju i z tą chorą kobietą. Ale te dziewczęta się żywiły przy nas. Co myśmy jedli, to one dostawały. Wszystko, wszystko. Później przy reakcji likwidacyjnej w tej getcie, to ona nie mogła zejść do schronu, bo ona by się tam dusiła, wie pan. I ona została w łóżku i ją zaszczelili. A myśmy byli w schronie i przeżyliśmy, ale wyszliśmy już do mieszkania. Moja siostra postanowiła, że wystarczy. I zażyła truciznę. I moja mama coś ugotowała, jakąś kaszę taką i daje nam, chce nam dać, żeby tego i nie może ją, nie, ona się nie budzi. I mama zaświeciła świecę i patrzy, ona jest taka zmieniony kolor twarzy, sinieje. Ojciec latał jak zwariowany, proszę pana, w getcie i szukał lekarza. Znalazł lekarkę, przyszła i wypompowała jej żołądek.
Jakoś taką ona tak leżała całą noc i ja siedziałam przy niej. Moja siostra leżała na tej pryczy i ja podnoszę się do niej patrzeć i takie łzy spływają, bo miała zapalenie oczu po tej truciźnie. Myśmy mieli cyjankali po tej truciźnie. I ja dochodzę do niej i ona mi mówi: Niusia, ja na takim świecie nie chcę żyć. Po coście mnie ratowali? A mój ojciec po tym wypadku z siostrą usiadł sobie ze mną i mówi: Niusia, ty przyrzekaj mi, że nie zrobisz tego, co zrobiła Mania. Że w takim jak już będzie, po prostu on mówi, jak już będzie sznur na szyi, wtedy. Ale jak długo możesz walczyć o to życie, walcz, walcz dziecko, przyrzeknij mi. Ja pracując w pralni w moim obozie, miałam prawo raz w tygodniu, w soboty wyjść do magazynu, ażeby przynieść dla prania te przybory do prania. Mydło, tam była soda, myśmy prały, tam były kobiety, prałyśmy bieliznę, która pozostała po Żydach zlikwidowanych. I później my prasowałyśmy tę bieliznę i to odsyłano. Każdego tygodnia przyjeżdżał wóz, ciężarowy wóz wojskowy, zabierał tę bieliznę i odwoził do szpitali niemieckich. Magazyniarz był też Żydem, który to było jego zadanie w tym obozie i on pytał mnie, mówi: dziewczynko, z kim ty jesteś tutaj w obozie? Ja powiedziałam, jestem sama. A gdzie jest twoja rodzina? Powiedziałam, niedaleko stąd, w tym i w tym obozie są moi rodzice i siostra. Przychodzę po 2 tygodniach czy po 3 tygodniach, on mi mówi: słuchaj, każdej pierwszej soboty miesiąca ja jadę do tego obozu, gdzie jest twoja rodzina. Bo w tym obozie jest centralny magazyn tych żywności i różnych innych przyborów dla obozów z całego województwa tarnopolskiego i ja to przywożę, co jest potrzebne dla naszego obozu i ja mogę ciebie zabrać, ale muszę zapytać tego, spytam naczelnika, tego Niemca, czy mogę ciebie zabrać. No i on mi odpowiedział później, że tak, on się zgadza na to, ale ty powinnaś za to zapłacić. Ja mówię, czym mam zapłacić?
On mówi, jego żona haftuje, to powinnaś kupić, dać pieniądze na hafty, na przybory, na tego, na wzory. Ja mówię, ile? Powiedział mi tam jakąś sumę. Powiedziałam, nie ma problemu, ja miałam pieniądze. Tego. I on mnie zabrał do tego obozu, gdzie była moja rodzina. Więc ja ich widziałam tydzień wcześniej, tydzień przed ich śmiercią. To było 3 lipca 1943 roku. I 10 lipca, w sobotę 10 lipca widzieliśmy wieczorem na niebie jak ogień. I ludzie, którzy orientowali się w okolicy, mówili, że to teraz podpalili ten obóz, gdzie jest moja rodzina. Po prostu nie chciałam wierzyć, ale pytałam się tam jednego strażnika, pytałam się Ukraińca, pytałam się, powiedz mi, skąd idzie skąd ten ogień, co widzimy na niebie, co to jest? On powiedział, likwidują ten i ten obóz. Wiedziałam, że już nie mam rodziny. Ja uciekłam z obozu przymusowej pracy. Już pod koniec, to było w lipcu 1943 roku. To było tydzień po śmierci, po zagładzie, po śmierci moich rodziców i siostry. I oni byli ostatni z mojej rodziny, którzy zostali zabici. Ja straciłam 62 osoby z mojej rodziny, ze strony ojca i ze strony matki. I mnie przyrzekł jeden Polak, który przechował rodzinę żydowską, żebym wytrzymała w lesie jak długo mogę, a jak będę już w takim, jak dojdzie do tego, że będę musiała się gdzieś ukryć, to on mnie przyprowadzi do kogoś, że mnie przechowają. No i rzeczywiście, proszę pana, ja wtedy wyszłam z lasu i szłam do tego Jana Misiewicza, który przechowywał u siebie rodzinę pięcioosobową i on u siebie nie miał miejsca w jego piwnicy i on mnie odprowadził do swego przyjaciela, u którego też było pięciu ludzi. Była rodzina z Tarnopola, ale tam był większe pomieszczenie, to było pod ziemią. Był taki bunkier niby i to było pod górą. To była taka góra za miastem i na tej górze były ruiny zamku. Siedziałam tam, byłam do 23 23 marca 1944 roku on zapukał do tego, mieliśmy taki znak oznaczony, bo on postawił coś takiego, wie pan, jak gdyby ubikacja taka tego, nad wejściem do naszego, do tej jamy i mieliśmy taki oznaczony znak, że on 3 razy zapukał, to z zewnętrza myśmy mogli otworzyć tam, odkręcić ten kurek i otworzyć ten otwór i tak on nam dawał tego. 23 tego marca, to było w piątek przed wieczorem, o godzinie 5 jeszcze, dosyć można było widzieć, nie było jeszcze tak, nie było ciemno, tak? I on, ja dochodzę, ja zawsze otwierałam te drzwiczki i ja otwieram i ja mówię: panie Michał, co się stało, bo nigdy nie przechodził o tej porze. I on mówi: ty wiesz, Niusia, jesteś wolna. Wychodzę z tej jamy, wylazłam z tej jamy, patrzę. Za tym domem, gdzie on mieszkał, płynęła rzeka, Seret. Była szeroka rzeka na tym miejscu, była szeroka i głęboka. Naprzeciw były pola i na wzgórzu już był las. I ja patrzę i widzę, z lasu wychodzą ludzie. Olbrzymia ilość ludzi. Ja mówię, co to jest? On mówi: Niusia, jesteś już wolna. Ja mówię, jak to jestem wolna? Mówi, już nie ma Niemców, to jest sowiecka, to jest Czerwona Armia, to są czerwonoarmiejcy i oni wychodzą z lasu, idą w kierunku miasta, a miasto już jest zwolnione, uwolnione i nie ma już Niemców w mieście.